Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik. Ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym Wam pogadać trochę na temat ziół dla, ziół dla kur. Jak widzieliście na początku materiału, jest już po żniwach, a więc to ostatni, ostatni gwizdek, ostatni dzwonek na to, abyście zaczęli zbierać zioła do suszenia dla swoich kur. Zioła i nie tylko. Ja, jak widzicie, przygotowałem tutaj kilka, tylko kilka z dostępnych w naszym kraju ziół oraz owoców jesienno, późnoletnich, jesiennych owoców. I trochę Wam teraz o tym poopowiadam. Od razu mówię, że wiedza, y, którą będę próbował Wam przekazać, nie jest moją wiedzą, tylko ludzi mądrzejszych ode mnie. Natomiast ja będę chciał zmotywować Was do tego, żebyście zabrali się po prostu już za zbieranie ziół na suszenie dla kur. Tak naprawdę można to robić już od maja, więc teraz tym bardziej jest na to ostatni dzwonek. A więc zabieram stąd zioła, udam się z nimi do kurnika i w kurniku trochę Wam o nich poopowiadam. No dobrze, powiedzmy, że już jestem w kurniku, a dzisiejszy materiał będę nagrywał z wybiegu, z wybiegu, na którym znajdują się kochiny, karzełki. Wybieg jest dostępny również dla zielononóżek. One również tutaj przychodzą. Właśnie w tej chwili przybiegła jedna. Tam nieśmiało podchodzi drugi kogut, także one sobie mogą tutaj wychodzić. Niewykluczone, że podczas kręcenia tego materiału będą tutaj do mnie podchodzić. Chociażby z uwagi na to, że mam przy sobie zioła, o których troszkę będę chciał Wam poopowiadać.
Ale do rzeczy. W dzisiejszych czasach kury yy, są odżywiane niestety, niestety głównie jakimiś paszami, gotowymi mieszankami, które oprócz tego, że są wygodne w użyciu, no to niestety chyba nie posiadają żadnych innych aż tak wielkich zalet. Zatem warto sięgnąć do wiedzy, do starej wiedzy, którą posługiwali się nasi dziadkowie, którzy karmili hodowane przez siebie ptaki metodami, yy, metodami naturalnymi, a więc zioła, rośliny zielne zbierane wiosną i latem, a także to, co trafiało na wybieg yy, z, akurat z kuchni, było głównym składnikiem, głównym składnikiem tego, co jadły kury w dawnych czasach. I bardzo wiele z tej starej wiedzy warto również dzisiaj wprowadzać w życie. A więc oprócz tego, że karmimy nasze kury ziemniakami, burakami, marchwią, do ich jadłospisu powinny trafiać również zioła. I to nie tylko latem i wiosną, ale przez cały rok. Zioła stosowane w żywieniu kur jako dodatek pobudzają przewód pokarmowy nie tylko ludzi, nie tylko ludzi. To, co jest zdrowe dla ludzi, zdrowe jest w wielu przypadkach również dla kur. Pobudza ich przewód pokarmowy, yy, pomaga w przyswajaniu paszy, czyli yy, różnego rodzaju ziaren, a także dobrze wpływa na poprawę odporności naszych, naszych podopiecznych, na poprawę odporności naszych kurek, co będzie się przekładało na to, że jeśli dobrze je nakarmimy w ciągu sezonu wiosenno-letniego, jesiennego, to nasze kury bardziej odporne będą mniej chorowały w okresie zimowym. Ośmielę się powiedzieć, że obowiązkiem każdego posiadacza kur jest przygotowanie suszu z letnich zielonek. Kury najbardziej lubią pokrzywę. I ja od pokrzywy zacznę i najprawdopodobniej na pokrzywie skończę, dlatego że pokrzywa jest to coś, czego nie powinno i nie może zabraknąć w diecie naszych kur przez cały rok.
Zatem latem dajemy kurom pokrzywę w postaci, w postaci zielonej, natomiast w okresie zimowym przygotow- przygotowujemy susz, której głównym składnikiem będzie właśnie pokrzywa. Ale nie tylko pokrzywa, bo oprócz pokrzywy możemy zbierać lucernę, koniczynę, mniszek, mniszek lekarski, krwawnik i te zioła powinniśmy suszyć na słońcu. To akurat, akurat to, co tutaj leży w tej chwili na wybiegu, co widzicie, jest to rdest ptasi i o nim też za chwilę yy, powiem kilka słów. Pokrzywy. Pokrzywy jak wyglądają, każdy wie i każdy widzi właśnie w tej chwili. Kury je naprawdę uwielbiają. Pokrzywę można zbierać przez cały rok, ale jeśli mamy zrobić odpowiednią ilość, yy, mamy przygotować odpowiednią ilość suszu, yy, to będziemy potrzebowali tych ziółek naprawdę dużo, ponieważ aby uzyskać jeden kilogram, yy, zapamiętajcie sobie, aby uzyskać jeden kilogram suszu z ziółek, zużyjemy około czterech kilogramów rośliny zielonej. Dlatego pamiętajcie, jest już, jest już, dlatego pamiętajcie, jest to już ostatni gwizdek, aby zacząć zbierać. Jeśli nie macie dostępu do innych ziółek, to pokrzywa w dużych ilościach i zapewniam Was, że nigdy nie będzie jej zbyt wiele. A więc pokrzywa, pokrzywa i jeszcze raz pokrzywa. W naszym kraju, yy, z tego co się orientuję, występują trzy gatunki pokrzywy, ale wszystkie z nich są bardzo dobre dla kur, także jaki by to nie był gatunek, to na pewno będzie dobry. Kolejnym bardzo popularnym i bardzo lubianym przez kury ziółkiem jest mniszek lekarski, czyli popularnie zwany mleczem. Na pewno wszyscy go znacie. Posiada żółte kwiatki, a na jesień wyrastają z nich takie fajne dmuchawce. Jest to jedna z najpopularniejszych naszych roślin występujących na łąkach, która również posiada właściwości wspomagające zdrowie. Zresztą, jak sama nazwa wskazuje, mniszek lekarski. Jest to roślina, jedna z roślin najchętniej wybieranych przez ptaki hodowlane, przez, przez kury również i dlatego warto, warto zbierać, suszyć liście mniszka, głównie na zimę i będzie y, można wtedy je dodać do pokruszonej paszy z pokrzywy.
A to kolejna roślina, którą chciałem Wam pokazać. Niestety te ziółka, które zebrałem, bardzo szybko więdną przy tej temperaturze. Ale zobaczcie, jest to rdest, jest to rdest ptasi, który jest również nazywany świńską trawą. Jest to również bardzo popularny gatunek w naszym kraju. Porasta pola, ogrody, łąki. Ja zerwałem go po prostu tutaj u siebie na działce. I co ja bym Wam mógł o nim powiedzieć? Z tego, co wyczytałem, jest to bardzo dobre zioło dla ptaków, ponieważ zawiera krzemionkę, garbniki, kwasy, jakieś tam organiczne sole mineralne, a także witaminę C. A więc nic dziwnego, że ptaszki, że nasze ptaszki tak bardzo lubią tą roślinkę, że tak bardzo lubią rdest ptasi. Zresztą sama nazwa ptasi również mówi sam za siebie. Tą roślinkę również wyrwałem tutaj u siebie na działce. Jest to zaskakujące, jak dużo roślin, które możemy podać naszym kurom, rośnie po prostu pod nosem, pod oknem. Wystarczy się schylić i, i już możemy zebrać bardzo fajne zioła. Jest to lebioda. Nie wiem, czy wiecie, ale lebioda w dawnych czasach również stanowiła pożywienie yy, dla ludzi. Ptaki same chętnie wybierają lebiodę, gdy tylko mają do niej dostęp, bo jest dla nich bardzo, bardzo pożywna. Kaziu, ekspert od ziółek. Yy, niezłe ze mnie ziółko. A to zagadeczka, zagadka, zagadeczka. W szczególności dla osób, które y, lubią pichcić w kuchni. Czy poznajecie, co to jest? Jeśli poznaliście, że to tymianek, to bardzo dobrze. Ja osobiście bardzo lubię tymianek. Tymianek ma działanie antybakteryjne, zwalcza między innymi, i to jest bardzo istotne w hodowli kur, zwalcza bakterie E. coli oraz salmonelli, a także ma właściwości przeciwgrzybiczne. Każdy, kto chociaż raz wpuści kury do ogródka, w którym rośnie tymianek, przekona się, jak bardzo lubią jeść to ziółko. Po prostu jest ono przez nie bardzo chętnie wydziobywane i nie tylko przez nie, bo Kaziu również bardzo chętnie i bardzo miło stosuje sobie to ziółko w swojej kuchni.
A tutaj widzimy koniczynkę, którą również z powodzeniem możemy suszyć. Te wszystkie zioła, o których mówię, najlepiej jak będą schły na słońcu. To wszystko wyschnie, to wszystko się później pokruszy, wykruszy i będzie z tego bardzo fajny susz, który będę dodawał zimą do, na przykład do gotowanych ziemniaków. A to jest już, to już jest kolejne zioło, które na pewno rozpoznajecie, bo rośnie ono w zasadzie wszędzie. Jest to wszędobylskie yy, ziele, które nazywa się krwawnik pospolity. Krwawnik również jest ziółkiem bardzo chętnie wybieranym przez kury. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o jego właściwościach i nie tylko o jego właściwościach, lecz o właściwościach innych ziół, między innymi tych, o których tutaj dzisiaj do Was mówiłem, to wystarczy, że wpiszecie sobie w jakiejś wyszukiwarce hasło, na przykład krwawnik właściwości lub krwawnik w żywieniu kur, mniszek lekarski w żywieniu kur i dowiecie się wtedy czegoś więcej. Jeśli chodzi o ziółka, to temat chyba mam wyczerpany, natomiast do tych suszonych ziół będę dodawał jeszcze suszone owoce. Suszone owoce takie jak jarzębina, którą każdy zna, każdy widział i każdy lubi. Więc jarzębinę można podawać kurom albo po przemrożeniu, albo po wysuszeniu, bo w przeciwnym wypadku tak na surowo jarzębina zawiera pewną substancję, która dla kur jest po prostu szkodliwa. Ja tutaj mam czarny bez, wybaczcie, że on jest w takim stanie, w jakim jest. Niestety te czarne kuleczki jakoś poodpadały, ale myślę, że każdy z Was również wie, jak wygląda czarny bez, więc czarny bez również będę suszył. Ja to wszystko będę suszył. Jeśli chodzi o owoce, to później je po wysuszeniu poucieram i dodam do tego suszu yy, zrobionego z ziół. I kolejne owoce, o których chciałbym wspomnieć, to owoce róży. Ja mam takie szczęście, że również u mnie na działce rośnie róża, więc mam tego pod dostatkiem. Natomiast myślę, że dla chcącego nic trudnego i przy odrobinie dobrej woli każdy z Was będzie mógł zdobyć takie owoce róży, które dojrzewają już, już właśnie dojrzewają. Jak widzicie, robią się coraz bardziej czerwone.
I są bardzo, ale to bardzo bogatym yy, źródłem witaminy C. Ja ze swojej strony nie będę już przedłużał tego odcinka. Raz jeszcze wspomnę o pokrzywie, ponieważ tak jak mówiłem, od pokrzywy zacznę i na pokrzywie skończę, a więc zadbajcie o to, aby tej pokrzywy, aby tej pokrzywy yy, u Was nie zabrakło. Na koniec, na koniec chciałbym Wam jeszcze przeczytać. Na koniec chciałbym Wam jeszcze przeczytać z Mądrości, z wydanego w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku miesięcznika Hodowca Drobiu, pewien krótki artykuł. I tutaj cytuję. Żywić kury należy w godzinach stałych, rano, w południe i wieczorem. Najlepsze pasze dla kur to buraki, marchew, ziemniaki, liście kapusty i roślin motylkowych, otręby pszenne, mąka z kukurydzy, żołędzi, zobaczcie ciekawostka, mąka z żołędzi, twaróg, a jako mineralne mączka ze skorup, jak i z kości, węgiel drzewny. Dobrze jest zapewnić kurom żwir tłuczony, co ułatwia kurom trawienie pokarmu. Kury powinny mieć pod dostatkiem wody czystej i świeżej, lecz niezbyt zimnej. Gdy kury korzystają z wybiegu na ścierniska, daje im się w domu mniej paszy. W okresie zielonym kurom dawać ile zjedzą paszy zielonej, a więc siekane buraki lub marchew, liście kapusty albo skiełkowany owiec, owies. Dodatek kruszyn suszonych pokrzyw, mączki z chrabąszczy pobudza kurę do nieśności. Ziemniaki, wreszcie buraki pastewne podaje się kurom gotowane. I choć od czasu wydrukowania tych zaleceń minęło prawie sto lat, to niewiele się pod tym kątem zmieniło. Jeśli chcecie mieć smaczne jaja i zdrowe ptaki, to musicie zapewnić im dodatek ich ulubionych zielonek przez cały rok. A w tym materiale to już wszystko. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.